Cześć kochani, witajcie. Już za moment startujemy na Jurę Krakowsko-Częstochowską. Rekonesans do imprezy Runmageddon Adventure Jurajski Tydzień. Spotykam się tam z teamem Jacek, Maciek, jedzie też z nami Piotrek. Cóż, dlaczego właśnie Jura? Dlaczego event na Jurze? Słuchajcie, wspaniałe ukształtowanie terenu, gwarantujące mnóstwo wrażeń dla tych, którzy lubią dobrze pobiegać, dobrze pojeździć rowerami. Jest też sporo wody. Piękne krajobrazy, piękne lasy, piękne zdrowe otoczenie. Do tego jeszcze wspaniała architektura zamkowa. No i cóż, do słowa adventure Jura się chyba bardzo dobrze komponuje, a oprócz tego kojarzy mi się to miejsce z, powiedzmy, niezbyt dużą ilością ludzi, więc nie będzie tłumów raczej. Poznajcie z nami Jurę Krakowsko-Częstochowską. Mam nadzieję, że wrócimy ze świetnymi propozycjami. Trzymajcie za nas kciuki, trzymajcie się. Do zobaczenia. No cześć, witajcie. Zaczynamy tutaj nasz rekonesans do imprezy Runmageddon Adventure Jurajski Tydzień. Rozpoznajemy z Piotrem właśnie trasę rowerową. Może słyszycie, jak ptaszki ładnie tu śpiewają. Miejsca są naprawdę super. Cześć Piotrek.
Cześć, witam.
Cześć Piotrek, mój mate.
Witam serdecznie wszystkich.
Zobaczcie, jak tu ładnie jest na przykład. O, tutaj będziecie przejeżdżać po takich właśnie miejscach. Mamy rowery takie może akurat mało profesjonalne, ale wzięliśmy sobie rowery z koszyczkami, żebyśmy mogli zabrać wszystko, co trzeba, czyli słuchajcie, i mamy tu piękne, bardzo urozmaicone trasy. Zobaczcie, na przykład i teraz jesteśmy kompletnie w środku lasu. Przed chwilą buksowaliśmy w miejscu, w jakimś takim mega zabłoconym miejscu, które troszeczkę się rozwodniło po deszczu, ale co mi się tu podoba na tych trasach, to jest duże urozmaicenie, czyli jedziemy po asfalcie, po drogach polnych, troszkę po bezdrożach, są naokoło lasy, są skały, są po prostu jakieś stare budowle, twierdze z XIV wieku. Także powiem wam, mega super trasa, bardzo się cieszę, że tu przyjechaliśmy. No to co powiesz, Piotrek?
Tutaj mamy premię górską. I w sumie wyjechaliśmy właśnie z błota na nasze rowery damki się nie nadają się na ten szlak. Piotruś już wjechał na górę. Ja jeszcze buksuję troszkę w miejscu. Także do miłego za górką.
A teraz robimy taką akcję, którą zawsze z Piotrkiem nazywamy Lenin nad mapami, czyli siedzimy przy stole, gadamy o różnych koncepcjach i
Pracujemy nad trasami.
tak, i przekładamy sobie to wszystko jakoś na mapy. Trasa rowerowa, trasa biegowa, jeziorko. No fajne miejsca, fajne miejsca. Myślę, że to, co tutaj z tej mapy wyczytujemy, się przełoży na bardzo, na bardzo fajny event w terenie. Jest naprawdę gdzie się ruszyć i jest bardzo fajnie, a skupimy się. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O, na tym terenie tutaj, który teraz pokazuję na mapie.
Ej, jest świetnie, nie? Co prawda nie jest saharyjsko, nie ma piachu, ale też jest nieźle. Także Jura, słuchajcie, może to nie Bieszczady, ale daje radę. Narka. No dobra, to jesteśmy z powrotem w Krakowie. Mnóstwo wrażeń i planów. Te i inne atrakcje z Runmageddon Adventure na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Zapraszam Was.